Dzień dobry, witajcie kochani. Słoneczko dzisiaj pełną parą, reflektory nie dają rady. Dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień, a przynajmniej taki się rozpoczyna i mam nadzieję, że złapiemy to słońce podczas naszej gimnastyki, zamkniemy je w sobie i będzie nam starczało na długo, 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 aż do momentu, kiedy to słońce będziemy mieć na co dzień i będziemy mogli się nim cieszyć. Zapraszam do wykonania razem ze mną pięciu rytuałów tybetańskich. Witam moją cudowną ekipę, Iwona, Hania już czekają, myślę, że Wiesia za chwileczkę też się pojawi. A my wspólnie razem już od wielu, wielu, wielu dni, zastanawiam się właśnie od ilu dni jesteśmy razem dziewczyny, wykonujemy tę gimnastykę po to, żeby dodać sobie przede wszystkim energii, żeby usprawnić i uelastycznić nasze ciała, żeby nasze ciała stawały się z każdym dniem coraz młodsze i żeby mogły nosić nas przez długie, długie, długie lata, żebyśmy mogli cieszyć się tym życiem nawet wtedy, kiedy nasz PESEL będzie wskazywał na to, że już żyjemy na tym świecie bardzo długo, bo przecież nie o to chodzi, żeby dożyć jak najdłuższego wieku, ale narzekać co chwilę na to, że tu mnie boli, tu mnie strzyka, a tutaj jeszcze coś jest nie tak. Ważne jest, żeby przeżyć długie lata z pełną radością, w pełnym zdrowiu i właśnie do tego prowadzi ta gimnastyka. Dlatego ja zachęcam Was wszystkich do tego, żeby zmobilizować się i każdego dnia poćwiczyć. A jeżeli będziecie chcieli, to nasza ekipa służy pomocą w mobilizacji. Meldujcie się każdego dnia, kiedy tylko dajecie radę wskakiwać na naszą transmisję. Na pewno będziemy się z Wami witać, będziemy Was przyciągać do siebie i będziemy pomagać, wspomagać w tym, żeby można było każdego dnia te rytuały wykonać. Tak właśnie się dzieje. Ja jak tylko widzę, że pojawia się Hania, Wiesia i Iwona, to od razu mam ogromną moc, radość i ogromną motywację do tego, żeby te ćwiczenia wykonywać razem z Wami. Jest to dla mnie ogromna przyjemność. Bardzo Wam za to dziękuję. Wczoraj potańczyliśmy, również była moc wieczorem, ale przydało się to nam do tego, żeby wyrzucić napięcia z ciała. Zachęcam. W każdy czwartek o dwudziestej taniec intuicyjny online, więc możecie to robić z nami z każdego miejsca na świecie i zapewniam Was, że dwa metry kwadratowe w zupełności wystarczą, albo nawet półtorej, bo ja pewnie nie mam nawet dwóch. Jeżeli macie ochotę spróbować, zapraszam. A tymczasem przypominam o wodzie, przypominam o tym, żeby skupić się na ciele, na oddechu, na sobie, wykonać każde ćwiczenie na miarę swoich możliwości, a zaczynamy od tego, że oczyszczamy głowę ze wszystkich negatywnych myśli. Dzisiaj wprowadzamy myśl: mam dość czasu na wszystko, co jest ważne w moim życiu. To jest niezwykle ważna afirmacja, zapamiętajcie ją sobie, powtarzajcie przez cały dzień i nie tylko jeden dzień, bo zazwyczaj podstawową wymówką jest nie mam czasu. A tak naprawdę wystarczy tylko troszeczkę przyjrzeć się swojemu dniowi, każdemu z dni i znaleźć ten jeden moment, kiedy można by było przez chwilę poćwiczyć, a to naprawdę nie jest wiele. Mam dość czasu na wszystko, co jest ważne w moim życiu i z tą myślą rozpoczynamy od oddechu. I wpuszczamy światło i powietrze, otwierając okno. Stań wygodnie, rozstaw nogi na szerokość bioder, odblokuj kolana, wyciągnij sylwetkę w górę, przenieś ciężar ciała lekko do przodu, połóż dłonie na brzuchu i wciągając nosem powietrze. Uruchamiamy mięśnie brzucha tak, żeby brzuch napełnił się nie jak balonik. Chwilę wytrzymaj i powoli, rozluźniając mięśnie, wypuść powietrze. I tak licząc do pięciu wdech i do pięciu wydech. Powoli oddychamy, przyzwyczajając się do tego rytmu. Cały czas oddychając, przechodzimy do pierwszego rytuału. Złóż dłonie na wysokości klatki piersiowej, skup wzrok na jednym punkcie naprzeciwko siebie. Będziemy kręcić się w prawą stronę i żeby nie zakręciło się w głowie, wzrok pozostaje na tym jednym punkcie aż do momentu, gdy ciało już będzie obrócone maksymalnie i dopiero wtedy szybko najpierw obraca się głowa, a dopiero za nią podąża ciało. Rozłóż szeroko ręce, przytrzymaj mięśniami brzucha sylwetkę i zaczynamy. Oddychając z uśmiechem wykonaj tyle obrotów, ile możesz i w swoim tempie, a ja wykonuję ich dwadzieścia jeden. Zatrzymaj się, stań w pozycji wyjściowej, skup wzrok na czubkach palców, oddychaj do brzucha. I jak wirowanie w głowie już ustanie, to przejdź powoli na matę. Popij wodę. I do drugiego rytuału połóż się na plecach. Ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała, kręgosłup przyklejony jak największą powierzchnią do maty, palce stóp zadarte do góry, tak żeby pięty uniosły się nad podłogę. I na wdech unieś głowę, pociągnij palcami nogi w górę, starając się, żeby były proste w kolanach, a z wydechem odłóż i nogi, i głowę. Wdech i wydech. Trzy. Zamknij oczy i skup się na ciele. Cztery. Pięć.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Rozluźnij. Przewróć się na bok, powoli podnieś. Popij wodę i uklęknij do trzeciego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, sylwetkę wyciągnij w górę, oprzyj dłonie o pośladki, głowę opuść w dół. Na wdech unieś głowę, wypchnij klatkę piersiową w przód, ściągając łopatki i odchyl głowę do tyłu. Na tyle, na ile czujesz, że jest to komfortowe, a z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Mam dość czasu na wszystko, co jest ważne w moim życiu. Osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Pokręć głową, żeby rozluźnić kark w jedną stronę i w drugą. Oddychaj. Poruszaj ramionami. Popij wodę. I do czwartego rytuału usiądź. Rozstaw nogi na szerokość bioder. W miarę możliwości wyprostuj kolana. Wyciągnij sylwetkę w górę, oprzyj dłonie o matę przy biodrach, kierując łokcie na zewnątrz, a głowę opuść w dół. I na wdech unieś głowę. Unieś biodra w górę, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. A z wydechem wróć do pozycji wyjściowej. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mam dość czasu na wszystko, co jest ważne w moim życiu. Dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Usiądź swobodnie. Strzepnij dłonie, żeby rozluźnić nadgarstki. Weź głęboki wdech, wydech. Zapleć palce, pokręć nadgarstkami w przód i w tył. Popij wodę.
I połóż się na brzuchu do piątego rytuału. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę. Możesz oprzeć ręce na łokciach, żeby zaoszczędzić pracę nadgarstkom, a w wersji oryginalnej oprzyj dłonie o matę przy klatce piersiowej, unieś głowę, podnieś w górę całe ciało i na wdech wypnij pośladki. Skieruj łokcie na zewnątrz, broda dąży do mostka, kolana są lekko ugięte i dociskaj pięty do maty. A z wydechem przejdź do pozycji z głową w górze. Wdech i wydech. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście. Mam dość czasu na wszystko, co jest ważne w moim życiu. Dwadzieścia, dwadzieścia jeden. Z wydechem uklęknij, usiądź pośladkami na piętach, rozszerz kolana, wyciągnij ramiona daleko do przodu, oprzyj czoło o matę i oddychaj do brzucha. Powoli się podnieś, popij wodę.
I do ćwiczenia dodatkowego połóż się na plecach. Nogi pozostają ugięte w kolanach, odstawione o krok od pośladków, ręce leżą swobodnie wzdłuż ciała. Unieś do góry biodra, zablokuj je w jednej pozycji i będziemy odwodzić od siebie kolana i przywodzić, pilnując, żeby nie opadały biodra. Wdech i wydech. Wykonuj to ćwiczenie w swoim tempie. Odłóż biodra w dół, poruszaj nimi na boki, żeby rozluźnić odcinek lędźwiowy kręgosłupa. Przewróć się na bok, powoli podnieś, popij wodę i połóż na brzuchu do deski. Rozstaw nogi na szerokość bioder, oprzyj palce stóp o matę, ręce oprzyj na łokciach. Nastawiam czas na minutkę. Wytrzymaj w pozycji deski tak długo, jak długo dasz radę. I zaczynamy. Unieś ciało w górę, zawiń kość ogonową pod siebie, wyprostuj plecy. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa, mięśnie brzucha trzymają całą sylwetkę. Zaciskaj mocno pośladki, oddychaj i uśmiechaj się. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i rozluźnij. Połóż się wygodnie, oprzyj głowę na dłoniach. Zamknij oczy i daj sobie chwileczkę relaksu, żeby ciało wypuściło napięcia. Oddychaj do brzucha. I kolejno rozluźnij najpierw stopy, Następnie łydki, uda, pośladki, brzuch. Rozluźnij odcinek lędźwiowy kręgosłupa, plecy, barki, ręce, kark, głowę. Rozluźnij mięśnie czoła. Puść swobodnie szczękę i pozwól opaść policzkom. Podziękuj swojemu ciału za dzisiejszą gimnastykę. Uśmiechnij się do siebie. Wyślij w świat swoją dobrą energię i przyjmij tę, która do Ciebie wraca. Powoli otwórz oczy, zacznij poruszać całym ciałem. Podnieś się, popij wodę. I w ten sposób kończymy naszą gimnastykę. Słoneczko jest cały czas z nami. Życzę Wam pięknego, pełnego energii weekendu. Odpoczywajcie, ładujcie bateryjki i korzystajcie z tych promieni. Łapcie je jak największymi garściami. I będziemy się spotykać znowu w poniedziałek. Do zobaczenia.